Dzisiaj pokażę Wam, co robię, kiedy nie podróżuję. Ja sobie ten styl życia wymyśliłam. To jest ten element, który wiele osób zaniedbuje. Jest to, żeby usiąść i po prostu. Dzień dobry, jest godzina 6:30. Ja się zbieram na porannego surfa. Powoli wstaje słońce. Zobaczcie, jaki mam widoczek z mojego tarasu. W ogóle kocham, kocham ten widok tutaj. Trochę mi się dzisiaj nie chce, bo obudził mnie ból brzucha. Dostałam okres, do tego boli mnie trochę gardło. Nie wiem dlaczego, ale cóż, no to są ostatnie dni, więc bardzo długo nie będzie surfingu, nie będzie wschodów słońca, nie będzie ciepełka. Swoją drogą rano jest całkiem chłodno, dlatego mam długie spodnie, ale później jest fantastyczna temperatura. Jestem tutaj w Cerritos już ponad tydzień, poza tym miejscem, poza tą plażą, poza moim domkiem i poza tym surf spotem nigdzie nie byłam. Po prostu pracuję, chilluję i surfuję. To jest teraz mój główny fokus. No i dzisiaj pokażę Wam, jak taki dzień z mojego niepodróżniczego <laughs> życia wygląda. Ja jestem zakochana w ogóle w tym klimaciku tutaj, czyli kaktusy, pustynia, górki w tle, zwłaszcza o wschodzie słońca. Trzeba przyznać, że tutaj podjazd na plażę nie jest najbardziej urokliwy. No ten kaktus jest bardzo urokliwy, natomiast tutaj jest jakaś budowa, no i sama plaża, no nie jest zbyt piękna. Pomimo tego, że nie jest tutaj aż tak pięknie, zdecydowałam się zostać tutaj na dłużej, bo jest tutaj codziennie działający surf spot. Warunki bywają różnie, ale generalnie surfowałam tutaj codziennie. A tak wygląda plaża. Fale są dzisiaj większe niż zwykle i mam ochotę wrócić do domu. Ale pójdę. Pójdę, żeby nie było, że drugi raz, kiedy po prostu nagrywam vloga, nie idę surfować. Właśnie wyszłam z wody i jak zawsze nie żałuję, że poszłam. Były duże fale, więc dla mnie jeden sukces za to, że w ogóle odważyłam się tam wejść i złapałam dwie super fale, a ostatnio naprawdę surfing i ocean testują moją miłość do surfowania, bo różnie ostatnio bywa z moimi umiejętnościami, z moją pewnością co do tego, czy ja chcę dalej surfować.
Pięknie prezentuje się moje auto po tygodniu na pustyni. Mega. Bardzo lubię to, że mam taką na zewnątrz kuchnię z widokiem na kaktusy. Robię na śniadanie taką ala szakszukę, powiedzmy, ale tak naprawdę z przypraw to mam sól. Smażę pomidory, cukinię, do tego cebula. Dam tutaj 2 jajka i powiedzmy, że będzie to szakszuka. Nie mam tu za bardzo jak gotować, ale nie chcę cały czas jeść na mieście, więc jest jak jest. A do tego mam takie gotowe placki tortilla, które wrzucę sobie tutaj, podgrzeję i moje śniadanko gotowe. Mam teraz lekcję hiszpańskiego z Desiree. Musicie obczaić Español Coloquial y Tal. Najlepszy podcast po hiszpańsku dla osób, które się uczą. Kiedy nie podróżuję, wtedy pracuję. Przez większość mojego roku jestem w podróży, nie mam stałego miejsca zamieszkania, od ponad 4 lat żyję w świecie i nauczyłam się, że łączenie pracy i podróży jest bardzo trudne i <laughs> ja się już nauczyłam, że o wiele bardziej wolę mieć taki okres, kiedy jestem tylko w podróży, jestem na jakiejś wyprawie, a później mam taki okres, kiedy przez, nie wiem, miesiąc albo 2 miesiące jestem w jednym miejscu i po prostu skupiam się na pracy. Teraz mam 2 tygodnie, kiedy jestem w jednym miejscu, mam jeden pokój, jestem tutaj w Meksyku i nie robię właściwie nic poza tym, że siadam codziennie do pracy, wychodzę sobie surfować, idę coś zjeść, ale w ogóle nie eksploruję tutaj okolicy. Jestem po prostu tutaj i powiedzmy, że sobie mieszkam. Skupiam się na nowym moim pomyśle, czyli na e-booku dla twórców internetowych, którzy chcieliby tworzyć, chcieliby wydawać jakieś swoje produkty, ale się boją, coś ich powstrzymuje, bo ja w swojej <laughs> historii ponad 6 lat prowadzenia własnej firmy i ponad 10 lat w internecie wydałam już jakieś 10 e-booków i mam taką dobrą umiejętność wymyślania czegoś, a później egzekwowania tej rzeczy, więc może dzisiaj opowiem Wam więcej o tym, jak wygląda mój proces twórczy i jak to się dzieje, że od pomysłu przechodzę szybko do realizacji, no i później te projekty w ogóle wychodzą na światło dzienne, a teraz siadam do pisania, bo mam umowę ze sobą, że piszę przynajmniej jedną godzinę dziennie, nawet jak mi się nie chce. Mój godzinny blok pracy dobiegł końca, więc mogę zrobić sobie przerwę. Jedną z najważniejszych zasad, jakie ja stosuję w takiej pracy w skupieniu, jest to, że telefon ląduje po drugiej stronie pokoju, nie leży obok mnie. Do tego ja uwielbiam włączać sobie muzykę taką do skupiania się i wtedy po prostu piszę. Więc jeśli chodzi o tego nowego e-booka, którego zaczęłam tworzyć, to mam na niego jakiś taki generalny pomysł, ale ja do końca nie wiem, jak on będzie wyglądał, nie wiem, jak on się będzie zaczynał i kończył. I myślę, że to jest taki duży problem, że wiele osób ma jakiś pomysł, ale nie do końca wie, jak go zrealizować. Ja mam taką zasadę, że martwię się chronologicznie. Wymyśliłam sobie, że chcę pomóc twórcom, którzy chcieliby zarabiać na swojej pracy w internecie, którzy coś tworzą, chcieliby właśnie zarabiać w taki sposób bardziej kreatywny, może chcą żyć w świecie i chciałabym podzielić się moją wiedzą i doświadczeniem. Więc wypisałam sobie, dla kogo ma być ten e-book tutaj w podpunktach w dokumencie i zaczęłam sobie wypisywać taki naprawdę wstępny spis treści, bo to nie jest tak, że ja mam w głowie cały ten pomysł i wiem, jak to będzie wyglądać, tylko pierwszego dnia sobie usiadłam i mówię, dobra, wypiszę sobie po prostu to, co może się tam znaleźć. No i wypisałam sobie, nie wiem, 20 różnych punktów. No bo jak siadamy do takiego wielkiego projektu jak e-book, no to oczywiste jest, że nie będziemy wiedzieli w ogóle od czego zacząć i jak my mamy to pisać. Więc ja, nauczona doświadczeniem, po prostu wyrzucam z głowy wszystko, co mam, nawet głupie rzeczy, które później może się usunie. Po prostu wszystkie pomysły, jakie przychodzą mi do głowy. Wypisałam wszystko, co chciałabym, żeby się tutaj znalazło i powoli będę to kleić w jakąś całość. No i dopiero po czasie tak naprawdę okaże się, jak będzie wyglądał ten projekt. Po czasie okaże się, jakie dokładnie będą tam rozdziały. Ja nie muszę dzisiaj wiedzieć, jak to będzie wyglądać. Ja się martwię chronologicznie. Dzisiaj moim zmartwieniem jest to, żeby usiąść, pisać, wyrzucać pomysły z mojej głowy. Później będzie układać się to w jakąś całość. Następnie będę dokładać kolejne etapy. No a na koniec przeczytam to wszystko, wywalę to, co nie jest fajne, poproszę redaktorkę o przeczytanie tego, poprawię to jeszcze kilka razy. To jest ten element, który wiele osób zaniedbuje. Jest to, żeby usiąść i po prostu pisać. Mam tak, że każdego dnia siadam po prostu i zastanawiam się, czego mi się najmniej dzisiaj nie chce pisać, bo to też nie jest tak, że mi się zawsze chce i w ogóle kocham pracę. Kocham to ja odpoczywać, <laughs> więc siadam i piszę to, Co akurat tak dzisiaj by mi się chciało popisać. I dzisiaj pisałam sobie akurat taki rozdział o tym, jak wyglądały moje zarobki na początku prowadzenia mojej firmy, bo chciałabym powiedzieć, jak to wyglądało 6 lat temu, jak to wyglądało na przestrzeni tych ostatnich lat i jak to wygląda teraz. Także napisałam naprawdę całkiem sporo i jestem zadowolona z tego, co napisałam. No i idę sobie zrobić teraz przerwę i postaram się później wrócić jeszcze do pisania. Pod domem mam taką restaurację i codziennie ostatnio przychodzę tutaj i zamawiam cały czas to samo, czyli ziemniaczki, grillowaną rybę i warzywka. No i codziennie jem to samo, bo po prostu chcę zjeść coś zdrowego w miarę z dużą ilością warzyw. To mogę jeść codziennie w przeciwieństwie do meksykańskiego jedzenia. Lecę teraz na zachód słońca, bo jest godzina po 16, a ja miałam jeszcze jeden blok pisania za sobą i to było mega przyjemne akurat, dlatego że pisałam o roku 2019 i to był rok, w którym ja wydałam moją książkę papierową Dieta to nie wszystko. Było sporo fuck-upów, sporo rozczarowań i dużo jakichś takich porażek i naprawdę jak to pisałam, to nie mogłam uwierzyć w ogóle, jaką ja drogę przeszłam z tamtego miejsca i pracowania naprawdę dużo do miejsca, w którym tak dużo czasu w roku mogę podróżować, mogę spoko zarabiać. Jestem serio zadowolona z tego, jak <laughs> wygląda moje życie i gdzie ja w ogóle byłam. Także jeśli kiedyś kupicie tego e-booka dla twórców internetowych, to naprawdę świetna pozycja. Ja sama się uśmiałam, jak to pisałam. Zachód słońca jest dopiero za godzinę. Stwierdziłam, że przyjdę na spacer, bo ostatnio nie za dobrze wychodzą mi spacery i robienie kroków, bo po prostu wsiadam w auto i przyjeżdżam na plażę. I najgorsze jest to, że zostawiłam telefon w domu. Znowu to zrobiłam. Jak zabieram aparat, to zapominam zabierać telefonu. I niestety będę musiała zdać się na siebie i swoje towarzystwo na tym spacerze, bo niestety nie mam czego posłuchać, a chciałam sobie posłuchać audiobooka. No i nie powiem, żeby spacery bez słuchawek były moimi ulubionymi spacerami, ale cóż, przynajmniej miejsce nie jest najgorsze. Będzie zachód słońca, może wpadnę na jakiś rewolucyjny pomysł. Ta plaża jest mega długa, tutaj się ciągnie i tam, i tam, i tam. Jeszcze mi się nie udało dojść na sam koniec.
Naprawdę jestem mega szczęściarą, że mogę po pracy iść zobaczyć sobie taki zachód słońca. Jest koniec listopada, a ja jestem na plaży, byłam rano surfować. No jestem mega szczęściarą, chociaż ja sobie ten styl życia wymyśliłam. Na pewno było w tym bardzo dużo szczęścia, ale jednak trochę pracy też w to włożyłam. Myślę, że głównie dlatego, że nie zastanawiam się za dużo, tylko po prostu jak przychodzi mi coś do głowy, to siadam i robię. I nawet wtedy, kiedy mi się nie chce, to robię. A później mogę spędzać sobie listopad w ten sposób. No, opłacało się. Postanowiłam zabrać się dzisiaj na pizzę, bo mam okres i źle się czułam i stwierdziłam, że chcę zjeść pizzę. Jest to całkiem dobra restauracja, już tutaj byłam, no ale jesteśmy nadal w Meksyku i ta pizza może nie być fenomenalna. Ale najpierw, żeby nie było, jestem dietetyczką i zjadłam sałatkę, a teraz sprawdźmy to. No, jest to taka sobie pizza. Zaspokoiła moją zachciankę na coś innego niż meksykańskie albo ryba, ale nie jest to najlepsza pizza, jaką jadłam. Pomimo tego, że mają piec opalany drewnem, to ciasto jest takie sobie.
Jest godzina 19:30, ja już jestem w łóżku, jestem na maksa zmęczona, więc na pewno już dzisiaj nie popracuję. Poglądam YouTube'a, poczytam książkę i o 22 będę słodko spała. Także wygląda na to, że jestem totalną emerytką, ale lubię wcześnie chodzić spać i lubię wcześnie wstawać, tak jak dzisiaj. Dajcie znać, czy podobał Wam się vlog z takiego mojego zwyczajnego dnia, czy chcielibyście oglądać takich więcej, czy wolicie te przygodowe i czy macie jakieś pytania dotyczące mojej pracy, czy są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym rozwinęła w kolejnych filmach. A tymczasem dobranoc i jest to chyba ostatni film z Meksyku, bo za kilka dni lecę do Polski, a później na Islandię. Także kolejny film pewnie będzie już z Islandii.